Witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale z Doghi i Bobertosem.
Siema, ja jestem Bobertus.
A dzisiaj będziemy zwiedzali las.
To jest jak co woreczek na kup.
<laughs> Także zapraszam do subowania naszego kanału yy, i zalajkowania, jeżeli chcecie takie typu filmiki.
No i dzisiaj
Także wchodzimy sobie teraz tutaj w górę. O kurwa.
Sylwestrowe
O kurde. Okej. Co tu mamy?
ścieki.
Gówno. Ej, to jest otwarte.
To. Ej, gdzie jest?
Ej, to jest otwarte.
Ej, bo jak tam ten telefon.
To jest gówno.
Ej, ja chcę to zobaczyć. Nie, bo ci spadnie tam jeszcze telefon.
Ja pierdolę. O kurde, ale to jest...
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Moja trypofobia dostała trypofobii.
<laughs> O, to jest głębokie.
Znaczy...
Ej, a to było otwarte, jak ty tu byłeś?
Właśnie nie, nie.
Co?
To nie było otwarte. Te dwa były zamknięte. Także... To wchodzimy dalej.
Jezu. Fajnie. Ja pierniczki. Jedynie tu już chciał przed chwilą.
Ale powiem tak, o ja tutaj nie idę, bo tutaj dużo muszek tu jest.
Aha.
I to więcej niż twoje życie jest warte. Patrz to! Ja się pierniczę.
Ej, leci woda.
Gdzie się szczam? Bo się chcę wyszczać. O ja pierniczę. Co to było?
Słyszałeś to?
Tak, to było gdzieś tu coś.
A to nie byłem ja. Ani ty.
Nic nie rzuciłeś?
Nie, ja nie.
Ja też nie. Ja ciągle trzymam telefon.
To jest chyba na mnie.
Tam też. Zobaczmy może tutaj coś. Ogóryskę. Skajcik.
Więc tu mamy drogę dla, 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 dla rowerów.
O, stoi. Tam pała stała.
Także widzimy się za chwilę. Dobra. Znaleźliśmy tam jakiś boks, w co nie wnikam. Mamy coś tutaj.
Ale tam nikt nie stał.
Co ja tam nikt nie srał. Tak powie, Bobertos powiedział. dwa tysiące dwadzieścia cztery.
O,
Co my tu mamy? Także mamy tu przejścia. Mamy Brzozę T V. Okej. Okay.
i chodź tu.
Tu?
No.
Tu nic nie ma.
Ej, ale człowiek, tu można zrobić szałas. Ej, czemu to wygląda jakby...
Czemu tutaj... Ja pierdzielę. Człowieku, tutaj ktoś spał.
To wygląda jakby ktoś tu miał jakąś bazę albo coś.
Ktoś tam chyba spał. Paproć.
Paprotka.
Ja pierniczę. Mam tutaj chipsy.
Tylko biedrą. Chipsy?
Patrz, patrz. Co taki okaz. Tutaj też dla... Dobra. Więc wychodzimy stąd. Za chwilę. Tam jeszcze jest troszkę.
Jest łapka w górę.
Łapka w górę.
Musicie mi jej zazdrościć, bo wy jej nie dajecie. I jej nie macie.
Dobra. Jesz- idziemy jeszcze raz tam, gdzie była otwarta rura. Usi.
No nie, no tam latają, to szma.
No i ja pierniczę, nie chce mi się tu.
<laughs> Głupie. Trzeba było wziąć pistolet i wszystkich porozstrzelać.
Dobra, widzowie. Widzowie, takiego burgera drwala będę jadł.
Ogólnie, jak wiecie, na, na tym kanale milion subskrypcji to eksplorujemy to.
Wchodzimy tam, wchodzimy tam.
Tak.
Na milion subów.
Jak dobijecie to, wejdziemy tam. I pokażemy wam.
I nie żartujemy.
Nie żartujemy.
Więc teraz wychodzimy stąd.
Ja sam nie wiem, gdzie my jesteśmy teraz.
Tutaj. Bo <laughs> właśnie my się zgubiliśmy.
No. Przed chwilą gdzieś chodziliśmy i znaleźliśmy trzy drogi.
No. Jest to miejsce. No i teraz musimy poszukać wyjścia.
Jak?
Czajnik.
Czajnik. Także patrzcie. Tu jest to. Ej, wyjdziemy tam jeszcze raz zobaczyć.
No, ja idę.
Dobra, ej wy... Albo dobra, ja tam pójdę też.
Nie, ja wezmę laser swój.
Włącz latarkę.
W laserze?
Tak. Kurde. Eksplorator, kurde, trzy tysiące. Widzowie. Tam kiedyś wejdziemy, jak będziemy mieli milion subów, czajcie to?
A ja teraz idę. O kurwa.
Papi. To jest duszkie?
No.
O ja pier...
Nie, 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 nie. Trzymaj to.
Dobra. Także to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli dobicie tutaj dwie łapki w górę albo trzy, to...
To on będzie następny.
Czyli w tym, którym jesteśmy.
A jaki to jest, to ja nawet sam nie wiem. I teraz mu trzeba znaleźć wyjście.
Tak. Więc to było na tyle. Pa.